Tak. To będziesz musiał poczekać. Bo arena została zamknięta z powodu... pewnego wydarzenia. Musimy wyjaśnić sprawę, żeby się to więcej nie powtórzyło. Może w soli nie trzeba unurzać. Albo sołowy kulek odłać i go nimi obrzucić. A co ci połowianych kulkach? To jest tu upiór, a nie diabł jakiś. To co robimy? Może by do druidów? Druidzi raczej słabo sobie radzą z upiorami. Ta, a ty może lepiej. Zawrzyj gębę, akurat on się znać może. To Wiedźmin. Upiór nam się na arenie objawił. Niech go ruszyć. Może byście coś poradzili? Może by mi poradził, ale musiałbym znać szczegóły. Co chcesz wiedzieć? Co to za arena? No, taka normalna. Dawniej był u nas taki zwyczaj, że najlepsi woje ścierali się na arenie. Walki na Spikerok słynne były na całe skelige. Aż pewnego dnia zjawił się upiór. Skąd wiedziałeś? Mówiłem ci, że to Wiedźmin, czarownik. Wie takie rzeczy. Wiecie coś o tym upiorze? Kiedy się pojawił? Dziad mi opowiadał, że jego dziad opowiadał, że mówili na niego o ulepechowiec. Zawsze przegrywał walki, ale też zawsze wylizywał się z ran. Nawet umrzeć nie potrafił jak mężczyzna. Aż któregoś dnia Jarl Tormar urządził turniej na arenie. Wtedy jeszcze przeciwników się losowało i Jarl wylosował ule pechowca. Jarl był pewny wygranej. Więc kpił z ule, wyśmiewał go tak, że cała publiczność ryczała ze śmiechu. Kiedy wreszcie podniósł ręce w triumfie, ule nie wytrzymał i wbił mu sztylet w plecy. Tormar umierając przeklął ule. Obyś po wiek wieków przegrywał, tak powiedział. No i od tamtej pory ule nawiedza arenę i ciągle przegrywa. Znaczy, że byli już tacy, którzy próbowali go pokonać. Żartujesz? Wszyscy go pokonują, a on biedak ciągle wraca i przez to nie da się normalnych walk organizować. Mógłbym spróbować przepędzić tego upiora, ale nie za darmo. Jak ci się uda, płacimy jak za wygraną z czempionem. I jeszcze premie! Jak już zarobimy trochę na walkach, które się tu potem po odczarowaniu odbędą. Chyba cię trochę poniosło. No, może trochę... A chuj tam, jak Wiedźmin sobie z upiorem poradzi, to i premii będzie godzien! Niech będzie. Byle jednorazowo. Brzmi rozsądnie. Czekajcie tu na mnie. Załatwię teraz dwa. No podejdź, nie bój się. Na pewno wygrasz. Przyszedłeś zmierzyć się z duchem Areny? Napraszam. Z Ule Pechowcem każdy wygrywa. Tylko daruj sobie te wszystkie... Gini upiorze! Pokonam cię, duchu Areny! Słyszałem je już setki razy i okropnie mnie nudzą. Nie jesteś typowym upiorem. Bo co? Bo nie wykrzykuje gruźb? I nie straszę cię śmiercią? Cóż, zwyczajnie mi się znudziło. Poza tym dokładnie wiem, co się teraz stanie. Rzucisz kilka obelg, przebijesz mnie mieczem, zniknę, ale za parę dni znowu tu wrócę. I tak będzie z każdym kolejnym, który tu przyjdzie po tobie. Taki już mój los. Mam tu sterczyć do końca świata i przegrywać każdą walkę. No, ale nie przyszedłeś tu na pogaduszki. Do dzieła! Pokonaj ducha areny! Chwytaj za broń. No chwytam, chwytam. Tylko zróbmy to szybko i bez nadmiernego patosu, jeśli łaska. Cię. Na to wygląda. Gratulacje. Ale, ale jak to? Przecież miałem tu przegrywać aż po kres czasów. Co to? Słyszę jakby śmiechy i wrzawę? Stukot pucharów? I ten głos! Wzywają mnie na ucztę bohaterów! Ty! Dałeś mi wygrać! Wyzwoliłeś mnie! Dziękuję! Niech bogowie będą z tobą! Bywaj, duchu areny. Witaj! Duch nie będzie wam więcej przeszkadzał. Prawdopodobnie pije teraz miód z przodkami. Ha! Wiedziałem, że dasz radę. No Gunnar, moja wygrana. Masz. Założyliście się? Jakbyś tu był. Ja wiedziałem, że podołasz. Gunnar mówił, że mowy nie ma. Dlatego teraz taki skwaszony. Często widuję te minę, gdy przychodzi do zapłaty. Bez obaw. Tu ludzie są honorowi. To dla ciebie. I pamiętaj, że procent czeka jak arena będzie otwarta. Będę pamiętał. Bywajcie. A! Coś się! Jesteś, przyszedłeś walczyć. Chodź to, tu pogadamy. Witaj Mutant? Co? No nie krzyw się, to dobrze dla Ciebie Zwykły człowiek ma marne szanse w starciu z mistrzem ponad mistrzami A ty przyszedłeś wyzwać go do walki, prawda? Czy jest coś, co powinienem wiedzieć o moim przeciwniku? Poprzednio musiałem walczyć z niedźwiedziem Idź z nim, zaprowadzić je gdzie trzeba Oto mistrz mistrzów. Skalny troll. Raczej dojrzały osobnik. To będzie walka na pięści. Na pięści. No, oczywiście zapewniamy godny pochówek. Zgodny z wyznaniem kandydata. Nikt nie ma problemu z tym, że aktualny mistrz jest trolem. A czemu ktoś miałby mieć problem? To bardzo honorowy troll. Przyszedł i powiedział, że chce walczyć. Wcześniejszym mistrzem był Zama, zwany upiaszczony. Przydomek zdobył zanim troll wbił go w ziemię. A ten troll ma jakieś imię? Nie zdradzi imienia, dopóki nie zostanie pokonany. To błędny troll. Jeżeli nie przeżyje walki, to niewiele powie. Pewnie nie wyobraża sobie, że mógłby przegrać. A może po prostu myśli jak troll. Logika nie jest jego mocną stroną. Chce się zmierzyć z mistrzem mistrzów. Jak się nazywasz? Geralt z Rivi. Jestem gotowy do walki. Geralt z Rivi? Zaczynamy. Udało się. Geralcie z Rivi, w uczciwej walce pokonałeś mistrza mistrzów i zdobyłeś prawo do używania tego tytułu. Jeszcze dzisiaj roześlę wieści na cztery strony świata. Wraz z tytułem zdobywasz związaną z nim nagrodę.